Siemaneczko, oto mój nowy zakup, a mianowicie słuchaweczki nauszne firmy Soundcore, model Life Q trzydzieści. Prezentują się one w ten oto sposób. Zaraz Wam je wyciągnę z pokrowca. Może pokażę Wam od razu pokrowiec. E, sztywny, taki dosyć elegancki, myślę, że bardzo ułatwi transport. Do tego dostajemy pudełeczko, w pudełeczku papierologia. A, no i jeszcze taki mały woreczek, w którym znajduje się przewód, tak byśmy mogli słuchawki używać przewodowo oraz taki kabelek do ładowania urządzenia. Sam kabelek oczywiście, kostkę musimy mieć swoją. Żeby nie było, że ściemniam, tutaj jest kabelek, byśmy mieli słuchawki przewodowe. Nawet jeśli nam się rozładuje właśnie te Bluetooth, możemy jeszcze używać je po kabelku w klasyczny sposób. No i przewodzik do ładowania urządzenia. A teraz konkrety. Słuchawki prezentują się w ten oto sposób. Mamy oznaczenie lewa, prawa. Tutaj na górze mamy metal. Jest to zimne w dotyku, bardzo przyjemne. Pod spodem mamy oczywiście taką gąbeczkę. Na uszach leżą bardzo, bardzo wygodnie. Nie ma tutaj z tym żadnych problemów. Tutaj mamy taki w sumie mat po bokach, złote wstawki. No ogólnie zestaw prezentuje się no bardzo, można powiedzieć nawet premium jak na swoją cenę. Cena tych słuchawek to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kupiłem je przecenione o siedemdziesiąt jeden złotych. Normalnie tam było chyba właśnie trzysta siedemdziesiąt. Wziąłem je z X komu. No i co, może powiem Wam, jak to gra. Więc tak, słuchawki po włączeniu trzeba oczywiście zesparować z swoim smartfonem poprzez Bluetooth. No i mamy tam trzy tryby pracy. Tryb normalny, tryb transparentny oraz tryb A N C. Każdy tryb z osobna omówię Wam w dalszej części filmu, a teraz powiem Wam, jak te słuchawki brzmią. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, jest ona rewelacyjna. Nigdy wcześniej nie miałem takich słuchawek na uszach. Nie mam też zbyt dużego porównania, jeśli chodzi o słuchawki nauszne, no bo wcześniej używałem zawsze takich zwykłych słuchawek po kabelku. Panasoniki, Sony, miałem coś od Baseusa. No i jakość dźwięku była ok, ale tutaj pierwszy raz zobaczyłem, co to jest taki mięsisty, wyrazisty, no i basowy, przestrzenny dźwięk. No gra to naprawdę genialnie, ja byłem no, zdziwiony jakością, chociaż można było się tego spodziewać po komentarzach, jakie mogłem przeczytać na temat tych słuchawek. Opinie były naprawdę bardzo dobre, z tego względu też kupiłem właśnie te słuchawki. Jednakże w ustawieniach fabrycznych, jeśli odpalicie słuchawki, jest bardzo mocno podbity bas. Można powiedzieć, że on no, aż zagłusza wszystko. Ale mamy aplikację od Soundcore'a i w tej aplikacji znajduje się equalizer. No i na necie są gotowe ustawienia.
Mm, tak by brzmiało to już naprawdę fajnie. No i wszystko wtedy jest tak jak trzeba, można sobie z przyjemnością słuchać tej muzyki. Jest naprawdę świetnie. Tryb A N C, jak działa, czy jest skuteczny? A więc tak, gdy załączymy sobie tryb A N C i jesteśmy powiedzmy no tak w odległości dziesięciu metrów od jezdni, ja testowałem je na obwodnicy, gdzie jeździły tiry, samochody, no to po włączeniu tego trybu odcina nas totalnie, nie słyszałem praktycznie nawet hałasu od silnika, e, jakieś delikatne może szumy, ale no praktycznie znikome. Jesteśmy tak odcięci, że no słyszymy tak naprawdę cały czas bicie swojego serca, mówię wam autentycznie. Mm, <laughs> można usłyszeć po prostu swoje myśli, jest tak cicho. No jest to ogólnie bardzo dziwne uczucie, jeśli nigdy wcześniej nie mieliście takich słuchawek. No ja byłem bardzo zaskoczony, jak to po prostu potrafi odciąć nas od tego otoczenia. E, Następny jest tryb normalny, no i powiedziałbym, że jest to po prostu takie siedemdziesiąt procent mocy trybu A N C. Gdy włączamy sobie ten tryb, no to już niestety słyszymy te wszystkie pojazdy, mm, od razu jest po prostu odczuwalny szum. Przejeżdżające auta, wszystko słyszymy, chociaż nie jest to tak uciążliwe w stosunku do po prostu normalnych słuchawek. Jest i tak o niebo, niebo lepiej. No i mamy też ostatni tryb, czyli tryb transparentny. Mm, Jest to tryb, w którym po prostu docierają do nas dźwięki z otoczenia, no i wtedy już można powiedzieć, że słyszymy praktycznie wszystko. Słyszymy nawet rozmowę, chociaż z tą rozmową to też jest tak na dwa razy, bo tak naprawdę w każdym z tych trybów, y, jesteśmy na tyle odcięci, że ciężko jest usłyszeć dokładnie, co kto do nas mówi. I powiem Wam, że jest to dosyć uciążliwe, jeśli chcecie używać tych słuchawek na mieście. Ja właśnie miałem taką sytuację, że sobie szedłem, miałem włączony ten tryb transparentny, za mną jechała jakaś kobietka i do mnie krzyczała, żebym się przesunął, jechała na rowerze. Ja oczywiście tego nie słyszałem, dopiero gdy już <laughs> zaczęła mnie, można powiedzieć, wyzywać, no to zobaczyłem, że jest za mną, no i tak to właśnie wyszło przez to, że po prostu te słuchawki tak tłumią. No i dla mnie niestety jest to i minus, i plus. Z jednej strony fajnie, że jesteśmy odcięci od tego świata, od całego hałasu, no ale z drugiej strony może dochodzić do niebezpiecznych sytuacji, chociażby wtedy, gdy wyjeżdża, nie wiem, jakiś samochód, czy nawet ktoś chciałby nas zaatakować, nie słyszymy kroków, nie słyszymy niczego. Jesteśmy w takim, można powiedzieć, trochę amoku. Jeśli chodzi o dom, no to jeszcze fajnie, możemy się wychillować wieczorem, sobie założyć te słuchawki, no ale szczerze na miasto, no to nie nadają się za bardzo, niestety. No i właśnie doszło do tej sytuacji z tą rowerzystką i później, gdy wracałem sobie już z tej obwodnicy, oczywiście na obwodnicy wszystko fajnie, tryb A N C, totalne odcięcie, no ale mówię sobie, wracam, idę znowu chodnikiem, jest ciemno, więc lepiej być skupionym, nigdy nie wiadomo, co na nas czyha.
No, także ściągam sobie słuchawki, zakładam je na szyję i się okazuje, że po prostu mm, ten pałąk jest zbyt ciasny, no i uciska mi tą szyję. Bardzo niewygodnie po prostu mi się transportowało te słuchawki. No i próbowałem je schować do kieszeni. Oczywiście nie zmieściły się, bo są za duże. No i koniec końców musiałem nieść je w ręku. No i już możecie się domyśleć, jakie to było wygodne. No niestety, słuchawki nauszne nie sprawdzają się za bardzo w mieście. Są one też no troszeczkę duże, no nie ukrywajmy, że widziałem też słuchawki, które są bardziej smukłe. Te mają dosyć duże te nauszniki. No i ciężko gdzieś z nimi chodzić, nawet wejść do sklepu czy coś, no to średnio to widzę. No troszeczkę męczarnia jednak w stosunku do słuchawek dousznych, no to jest niestety na minus. No jednak troszeczkę człowiek by musiał się z nimi męczyć, a jeśli mamy do wyboru już teraz słuchawki bezprzewodowe, douszne, które są malutkie i mogą tak naprawdę spełniać tą samą funkcję, gdyż mają na przykład A N C i też równie dobrze tłumią, więc czy jest sens skupiać się na takich dużych słuchawkach? Hmm, możecie sami w sumie sobie na to pytanie odpowiedzieć. No ale ja uważam, że nie, chyba że ktoś typowo potrzebuje, nie wiem, może do grania, może do po prostu tylko odsłuchiwania sobie muzyki w domu na spokojnie, no to wtedy jak najbardziej tak, ale mm, wszystkie inne opcje, wyjście gdzieś poza dom, no to już nie bardzo. No i też z tego względu niestety je odsyłam i będę kupował coś innego, jednak dousznego. Myślałem, że będzie to ciekawsza przygoda z tymi słuchaweczkami, że zostaną u mnie na długo, no ale niestety tak się nie stało, czasem tak bywa. Więc słuchaweczki odjeżdżają. No cóż, no i tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, hejka.